Rozpoczęliśmy trzeci cykl prowadzenia mistrzowskich pól Agro-Sieci w nowej formule, więc jest to idealny moment na to, by podsumować to, co świetnie sprawdziło się w warunkach polowych do tej pory. Pierwsza obserwacja, bo wniosków pozwolę sobie nie wyciągać, zdecydowanie lepiej, gdybyście Państwo wnioski wyciągali sami. W zbożach świetnie sprawdza się technologia hybrydowa, czyli połączenie sił chemii i biologii. Rozwiązania biologiczne, czyli fundamental, w każdym zabiegu wzbogacamy o jedną wybraną substancję aktywną fungicydu. A czemu z taką pewnością stwierdzam, że jest świetna? Bo już drugi rok z rzędu pozwoliła na utrzymanie dotychczasowego, wysokiego poziomu plonowania przy znacznym zmniejszeniu kosztów. W naszym przypadku ta różnica między technologią hybrydową a chemiczną wyniosła 200 zł na hektar, a nikogo chyba nie trzeba przekonywać, że ten sezon wegetacyjny, który się rozpoczął, będzie takim, gdzie te nakłady finansowe, które ponosimy, powinny być naprawdę racjonalne. Technologia hybrydowa idealnie wpisuje się w założenia Zielonego Ładu, bo przecież nie zakłada on całkowitej rezygnacji z rozwiązań chemicznych, mówi jedynie o zmniejszeniu ich zużycia. I tutaj technologia hybrydowa jest świetną odpowiedzią na to wyzwanie, bo do każdego z zabiegów chemicznych nie stosujemy dwóch, trzech, czterech substancji aktywnych, lecz jedną wybraną, którą aplikujemy wraz z bakteriami probiotycznymi, drożdżami oraz wapniem. A jeśli chodzi o rzepak, to mamy tutaj ekstremalne warunki do jego uprawy, bo od kilkunastu, jak nie od kilkudziesięciu lat uprawiany jest na tym samym miejscu co 2 lata, więc choroby płodozmianowe są naprawdę bardzo dużym problemem i w takich trudnych warunkach najlepiej sprawdza się technologia luksusowa, czyli połączenie pełnej dawki rozwiązań mikrobiologicznych i pełnej dawki rozwiązań chemicznych. Ale wśród naszych klientów, którzy ten płodozmian mają korzystniejszy, o co swoją drogą nie trudno, również idealnie sprawdza się technologia hybrydowa, a zabieg w fazie kwitnienia biokuratorem to już naprawdę w wielu gospodarstwach standard. Obecnie trwają żniwa kukurydziane i już drugi rok z rzędu wzrost plonu po doglebowej i nalistnej aplikacji bakterii probiotycznych oraz drożdży wyniósł w przeliczeniu na suche ziarno około 600-700 kg na hektar. Jak widać, nowy sezon wegetacyjny trwa w najlepsze. Rzepak czeka na drugi zabieg regulacji wzrostu, zboża też już powschodziły, więc cała agrosieć na czele z naszym pożółkłym z racji wieku, ale co też za tym idzie doświadczonym w boju John Deere zabiera się do pracy, po to, by móc spotkać się z Państwem w czerwcu, by móc przedstawić nowe obserwacje, a także podzielić się sprawdzonymi i gotowymi rozwiązaniami.
Agrosieć. Z nami osiągniesz więcej.